Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Moi drodzy, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku Starcia Menadżerów. I ja pierdolę, Gomez skontuzjowany. Czemu ja mam skład To jest kontuzja skład, kurwa. Mogli tym... W poprzednim odcinku, moi drodzy, pokazaliśmy wam zaświadczenie, znaczy oficjalne oświadczenie zarządu Bruk-Bet. Podejście moje ze świeżą głową, musiałem odpocząć, cały dzień przespałem, kurwa. No i teraz jest taki Gomez, który mi kurwa plany niszczy, nie? Cześć, cześć Gomez. No bo się skontuzjował. Też trzeba pamiętać, że oni po kontuzjach słabiej grają. Ustaliliśmy pewne rzeczy, gramy tak bardziej podaniami, wolniej, węziej. No już nic więcej kurwa nie wymyślę tutaj. <clears throat> Tu mamy środek zagęszczony, gdzieś tam ewentualnie dalej na skrzydłowych. No ale jest Gomez, Gomez, kurwa Gomez. Gomez. <clears throat> To jest już który? Drugi, czwarty, szósty, siódmy piłkarz do kolekcji. No 6 dni. No musi być skontuzjowany, co mu kurwa zrobię? Nic mu nie zrobię, no. Jest zastępstwo dość słabe, ale jest. No i...
<laughs>
No nie mam, no nie wiem, no mamy pewne założenia, bo powiem wam, że dwa odcinki temu naprawdę siadła mi psychika już totalnie. Ja już kurwa... Ja już mi się, no nie wiem. Ja już mówię pierdolę, emerytura. Gdzieś tam kurwa, no nie wiem. Zaczniemy, zmienimy kanał na pracuj.pl. Gdzie? W ZUS-ie. Podanie o pracę odrzucone.
To jak w ZUS-ie.
Poinformował cię, że podanie zatrudnienia na stanowisku menedżera zostało rozpatrzone negatywnie, gdzie znalazło się na krótkiej liście kandydatów. Ach, tym to się akurat nie przejmuje. My tu dzisiaj z tego. My tu zrobimy furorę w Bruk-Becie. Czapelka doznaje urazu na treningu, nie wkurwiej mnie. No i Czapelka na 2 dni się jest kontuzją. Ósma kontuzja. Tam kurwa. Ósma kontuzja może być. Moi drodzy, Jagiellonia Białystok przed nami. A, ja jeszcze nie zrobiłem w taktyce, zapomniałem, że mamy grać pozytywnie.
Ty wiesz, że jeżeli Agatara wygra, to cię wrzuca do strefy spadkowej.
Co ty? Nie ma szans. No i będzie trzeba coś tu zmienić, na przykład Gajewskiego. Sekundka momentu, mój drogi widzu, jeżeli podoba ci się materiał bądź kanał, zostaw subskrypcję, walnij dzwona, nie bądź świnia. A, i odwiedź też partnera kanału Instant Gaming, jeżeli chcesz kupić gry nawet do 90% taniej. Link w opisie. Który jako defensywny pomocnik się nadaje, cofnięty rozgrywający. Pomocnika odbierającego piłkę mamy w postaci Roga. No choć Wolskiego bym wolał, ale Czapelka wróci na ten mecz, więc spokojnie.
Moi drodzy, dzisiaj 31 mecz rozgrywa Dawid. Z kim grasz, Dawid?
Lech.
Z Lechem?
No.
O, ciekawy mecz, ale mi się pić chce, no nie chce mi się mam tylko energola, wody nie było dzisiaj. BT zjechał trzy Biedronki za kiełbasą, nie znalazł kiełbasy. <clears throat> Ekstra klasa przed pojedynkiem, Bruk-Bet, Jagiellonia. Barcelona z jednym z najlepszych systemów szkolenia na świecie. No fajnie, drugi Manchester, Man City, Chelsea, Villarreal, Inter Milan. A gdzie w tym wszystkim Bruk-Bet?
Wisłę szukasz chyba.
Wisła, to już wiesz. Ja po prostu z każdą edycją Football Managera przestaję, kurwa, lubić kluby przez ciebie, nie?
<laughs> O, losowanie.
Ja tam sobie pojechałem na konferencję. O losowanie. Oho, ho, ho, ho. Aha, to już po losowaniu. Już, kurwa, przelosowałeś. PKS Olimpia Elbląg przed nami. 2 grudnia <clears throat> 2026 roku, czyli mamy zespół z trzeciej ligi. <clears throat> To chyba oni tam już naprawdę dają nam szansę, żebyśmy gdzieś doszli, bo
<laughs>
atmosfera w klubie troszeczkę się poprawiła, poparcie dla menadżera przeciętne, zgranie duże, no coś tutaj... Wielu zawodników ma wspólnych przyjaciół w zespole, ale nie jestem tym przyjacielem ich ja. Mam nadzieję, że te mecze już nie będą lagować, bo jak tyle będzie lagował, to coś się ewidentnie Dawid spierdoliło.
To ten ma
Bo mi nigdy nie lagowały mecze. Probierz udziela wypowiedzi na temat jest Sidorczyk. Co? Michał Probierz do mnie, kurwa, coś sapie? Przed meczem ty, Tomasz Sidorczyk, czekaj. Michał Probierz podzielił się z nami swoimi przemyśleniami na temat tego spotkania. Dziennikarz Zdzisław, głos polskiego kibica, zdecydował, aby podrążyć interesujący go temat, pytając, Tomasz Sidorczyk wygłosił kilka pozytywnych uwag przed meczem, w którym waszym przeciwnikiem będzie Bruk-Bet Nieciecza. Jak pan się na to zaopatruje? Nie zwykam zwracać uwagi na to, co mówią inni, to tylko ich opinia dla nas. Zgadza się? <laughs> No ty kurwo jedna, Probierz. Stary dziadu. To ja mu tam trochę po tego. Dobra, ja następnym razem będę czytał, co ja mówię. Będzie Probierz? Kto to? Kto to Probierz? <laughs> Dobra, moi drodzy, jedziemy na mecz. Gra Wisła Kraków z Lechem Poznań. No w tamtym odcinku coś się podziało, ja już zresetowałem internet i wszystko powyłączałem tak naprawdę, więc no zobaczymy. Powinno wszystko działać w najlepszym porządeczku, no ale jeszcze w najgorszym wypadku, bo ja zawsze nagrywałem na ekranie, że tak naprawdę ekran wszystko było widać nie na... Bo jakby można nagrywać odcinki przez program, który łapie grę, albo przez po prostu nagrywanie ekranu, nie? No ja zawsze nagrywałem przez nagrywanie ekranu i powiem, dalej są lagi, Dawid, kurwa. Niedobrze. A jak dam ekran, a to wyłączę?
No i są lagi, Dawid, niedobrze. Coś się spierdoliło.
Może znowu ta skórka.
No bo było wszystko dobrze, a już nie jest. A przecież wtedy myśleliśmy, że przez komputer, bo... Ale no teraz na pewno nie przez komputer, no.
Przez skórkę.
Ciekawe jak ty będziesz widział mój mecz. Będzie ci lagowało. No bo no coś jest nie tak, no to chujowo wygląda. James Morris strzela z ricocheta. A w ogóle to ja muszę trochę zgłośnić, kurde, bo za cicho jest. Nie wiem, no jest nie tak coś. Już nie chcę zmieniać, bo znowu meczu nie obejrzymy. Ale jedną rzecz sprawdzę, tylko nie grafikę. Najpopularniejszy, nie tutaj to było. Dobra, no nic tutaj nie zrobię, no nie ma co kombinować, po prostu coś się... Ciepło się coś. Nie wiem, co się zepsuło. Ale jakoś tam to dooglądamy, no. Potem spróbuję gdzieś naprawić, no bo co no... No to jest jedna z lepszych skórek, no nie widzi mi się zmieniać teraz skórki, żeby... Jeszcze zobaczymy, jak u mnie będzie na meczu. O! Filip Marchwiński. No nie wiem, czemu tak jest. Tu ja spróbuję wyjść. Wyjdź. Szybka akcja. Ustawienia. Gdzie tu jest taka ustawienia graficzne? Bo nie, no to kurwa nagle z grafika by coś, no przecież to niemożliwe. Wyjdziemy, żeby tam nie lagowało. Próbuję zmniejszyć, no ale to nie od grafiki. Kurwa, co to by miała grafika do tego? Chciałem jeszcze zmniejszyć z pełnego ekranu na ten, ale... No wiecie, teraz po prostu widzicie, nie? To, co ja nagrywam, bo ekran, tak zawsze nagrywałem. Ale to nie powinno mieć jakby znaczenia. Ani trochę, no coś się ewidentnie spierdoliło.
Więc to raczej nie był problem przez ten pliczek, no tak nie wychodzi na to.
Był przez pliczek. Ja nie mogłem wejść w mecz, człowieku.
O, trochę zmniejszę światło. Nie mogłeś wejść.
No nie mogłem.
Zmniejszam na wysokie, zobaczymy. Powinienem wejść, zdążyć. Bo nie wiem, gdzie jest ten, no 2-1 Wisła. Przetwarzanie, wejdziemy w ten sposób, nie? Że przetwarzaniem. Dobra, no jestem. Dość szybko się wczytało, więc to też mówię, no gdzieś nie od sprzętu. Nie widzę nawet tych ocen, w ogóle cały czas nie widzę, żeby coś się działo. Jastrzębski z bramką kolejną. Czy będzie jakaś akcja jeszcze, bym coś zobaczył? No niby płyn, nie, no też jest chujnia. Jakość renderowania nie daje, nie poprawia tego. Tylko jakby niby jest, jej rerenderuje, wiesz, i... Nie wiem, coś się spierdoliło znowu. <clears throat> Jest taka za mgłą po prostu. Co to? Co to było, Dawid?
Nie wiem. Pytaj się Klement.
Ja się nie będę go pytał, kurwa, ja bym już mu wysłał tam, wiesz. Ostrzeżenie. Przed niebezpieczeństwem, kurwa. Czekaj, opcje gry sieciowej. Czekaj, niestandardowe kolory skórki to nie. Nie no, tutaj musi być 100 normalnie. Nie bardzo niska. Zalecana. Wysoka średnia, czemu jakoś anty... Czemu tu jest zalecana średnia? Damy... No nie, no bez jaj. Ty coś się spierdoliło, zalecana 25. Co tu kurwa się odpierdala? Przecież to niemożliwe.
Damy no tak jak było. Zobaczymy zaraz, moi drodzy, jak będzie, kiedy Dawid dojdzie do mnie. Rozegramy mecz z Jagiellonią, próby, błędy, no nie wiem, bo coś się podziało. Jutro zobaczymy, przecież ja teraz praktycznie 3 dni na komputerze nie siedziałem, nic nie robiłem, bo byłem na imprezie. Potem umierałem po imprezie, dzisiaj znowu cały dzień spałem, bo miałem psychiczny zjazd życiowy przez tą grę, kurwa, komputerową. Totalnie mnie zmiotło z planszy, więc no spałem cały dzień dosłownie, nie? I zobaczymy, pić mi się chce, idę za penergola, pierdolę, wypiję go dziś.
Dawaj spację.
No czekaj, wczytywanie dalej nowe skórki. Muszę dać, bo mi ustawiło mi na średnią, nie wiem, albo zaraz skórki będę zmieniał i próbował. W kolejnym odcinku, moi drodzy, nowa skórka. Tą wrzucę, co ty mi żeś dał, wiesz, zobaczymy na to. Czy to skórka znowuż, co jest problemem? Zobaczymy też na moim meczu, no bo jeżeli znowuż na moim nie będzie lagów czy coś, no to kurwa, no to dziwne jest znowu, nie? No nie wiem. Ten Football Manager lubi nam się czasem spierdolić, albo coś zapis się spierdolił, no.
Nie spierdzielił się.
Wejść wśród kibiców na stadionie Henryka Reymana. No Gomez, kurwa, żeś mi zrobił teraz. Gomez zrobił mi. No Gomez raczej nie dojdzie do siebie, więc nie ma szans. Kto tu jeszcze? Gomez i Czapelka. <clears throat> Kto może za Gomeza grać? Pan Sobczak. <clears throat> No to zapraszam, panie Sobczak. Pan też, rozumiem, jest z obrony. Boczny obrońca nie. Boczny wysunięty z funkcją obrony też jest. No to jak jesteś, to masz grać. Zobaczymy, jak czy potrafią klepnąć coś. Zobaczymy, jak im to wyjdzie, nie? Dajcie znać, co sądzicie o nowych, krótszych odcinkach, czy jest lepiej, czy gorzej. No na pewno krótsze <laughs> intro i reszta jest na plus, bo kto lubi intro oglądać. Bardziej, no do tej pory były długie te intro było.
O, Exposito piłkarz miesiąca. O, menadżer miesiąca jestem.
Idziemy, moi drodzy, na rozmowę kwalifikacyjną.
<laughs> Nie jest tajemnicą, że obecnie w szatni pańskiego klubu panuje kiepska atmosfera. Dlaczego do tego dopuszczono i czy może pan zapewnić, że tego typu problemy nie będą tutaj miały miejsca? <clears throat> Panie, atmosfera będzie piękna. Jako Bruk-Bet Nieciecza spisuje się poniżej oczekiwań. Jak poniżej oczekiwań, kurwa? Ma pan reputację kogoś, kto szuka nowego pracodawcy przed wygaśnięciem kontraktu. Dlaczego? W każdym z tych przypadków praca nie sprawiała mi satysfakcji, chciałem zacząć wszystko od zera. Klub szuka kandydata, który będzie w stanie spisywać się w rozgrywkach zgodnie z oczekiwaniami. To nie ja. Jak zapatruje się pan na ewentualne zastąpienia menadżera, który cieszył się wielką popularnością wśród kibiców? Nigdy nie byłem obiektem aktywnej nienawiści. Ale powiem tak, no jeszcze nigdzie nie idę, nie? Po prostu sprawdzimy. Ja już dzisiaj chciałem iść po prostu na bezrobocie, kurwa. A dobrze nie poszedłem, bo mecze się spierdoliły, nie mogę oglądać. Dobrze, nie wiem, może my na po prostu dwóch meczach będziemy... Dawida meczach, bo Dawid teraz też jeszcze będzie jakoś grał przede mną, to może po prostu my sprawdzimy to, że czy to jest nie skórka. Możliwej grzywny. Bruk-Bet musi liczyć się z grzywną w wysokości 1,5 miliona z powodu niespełnienia w tym sezonie wymogu minimalnego czasu gry dla krajowych piłkarzy 22. Rozegraliśmy 753 minuty w 14 spotkaniach, czyli mam jeszcze 20, kurwa, prawie 20 po 90, to kurwa, no. To jest w chuj. Ocena pracy menadżera. O, trochę spadła dynamika z najgorszej, w sensie jest umiarkowana i przeciętne poparcie. Jest jakaś delikutaśna poprawa, nie? Czyli jeżeli jest delikutaśna poprawa, to ja się cieszę. Zobaczymy jeszcze, jak ten mój mecz będzie wyglądał. Bardzo się zastanawiam. O, tutaj patrzcie, ile piłkarze może grać nagle, zobaczcie. Nagle wszyscy mogą grać, kurwa. Tauminen nagle może grać, kurwa. Gomez może, wszyscy mogą. Kogo nie wrzucam, wychodzimy tak jak wychodzimy, bo nie będę grał z kontuzjowanymi. Żadna wyważona, gramy pozytywnie. Nic nie będę, instrukcje dotyczące rywali, nic nie będę klikał. Potem naklikam, kurwa, i znowu będzie. <laughs> Kurwa. Idę na rzeź, słuchajcie. Idziemy na rzeź. Bruk-Bet w końcu będzie ciął piłą mechaniczną.
Pokażcie światu, że umiecie grać w piłkę. Kurwa. Dobra, zobaczymy, jak ten mecz u nas. No u mnie teraz wszystko chyba będzie dobrze, bo już widziałem. No i u mnie wygląda dobrze, czyli znowu jakby skórka się, albo nie wiem. Dobra, popatrzmy.
Nie, u mnie też nie ma lagów u ciebie.
Nie ma?
Nie.
Ja mam u ciebie, kurwa. Nie, tak nie gramy, kurwa, no. Nie no, mają wyglądać lepiej. Obiecali. <coughs> Mamy silny środek. I chujowego Radwańskiego. Ja pierdolę. Dobra. Ja wiedziałem, że tak będzie. <coughs> Jeszcze nie ma co, wiesz, nie ma co gadać. Ja się wysmarkam. Katar mam straszny ciągle, nie wiem. Ja się wysmarkam. Jak ja to wtedy naprawiłem, Dawid? Pamiętasz, co my wtedy zrobiliśmy, że to zaczęło działać? Komputer zmieniłem.
<laughs> Znowu trzeba zmienić.
No, trzeba zmienić. No, Bruk-Bet, powiem wam, widzę w natarciu to strzałów na bramkę od zajebania. Nie wiem, denerwuje mnie to, że znowuż. No i co tu się dzieje? Tu się kurwa nic nie dzieje. Zero strzałów, zero celnych, no. Posiadanie piłki mamy, chłopie, 74. Widziałeś to? 74 posiadania piłki, człowieku. I zero strzałów. My nie gramy środkiem, kurwa, ludzie. Możecie dziś zagrać na absolutnym luzie. Odczuł zdjęcie presji. Ja im kurwa zdejmę. Odczuł zdjęcie presji.
Kurwa, czapelka. Czapelka. Kurwa, ty no jakiś szał dajcie na tą bramkę, no bez jaj.
O.
Zobaczmy, kogo mam na zmianę. Dam Zawiskiego, on coś tu potrafił zrobić.
Starzyński.
Wrzucę Taumineda. Nie mam, Starzyński kontuzjowany.
Aha.
Ja tu nikogo, kurwa, nie mam, chłopie. Opanowany, zmotywowany. Chodzi wielki Tauminen. Jeszcze jedną przerwę muszę zrobić, bo on nie może grać na tym, tylko on ma być wysunięty na pas.
<laughs>
To Dawidku.
Nic, Choja Kowalski mógł wykopać na wykopał na roże.
On wolał nie kombinować. Jeszcze jedną rzecz zrobię. <clears throat> Zagramy całkowicie wyżej. Od 60 minuty. No bo mamy jeden strzał z rożnego, z rzutu wolnego. I człowieku tak poza tym to my nie mamy żadnego strzału, nie?
A wiesz, od kiedy się spierdolił Football Manager? Ja zaktualizowałem przecież sterowniki do karty graficznej.
Od kiedy?
Chyba rano dzisiaj aktualizowałem, pamiętasz?
No.
Znowu coś się zjebało. Czapelka stoi, czeka, aż mu przyjdzie, zabierze. Widziałeś to? Jezu. Jezu. Kurwa, panowie, jeden... No. O, czerwona. Elo. Nara nene. Na, na, nene. Wódka, piwo, belweder. No i teraz, panowie, no jazda z kurwami. Ja pierdolę. Czerwiński, ty już grasz, człowieku z kontuzją, to już nie ma szans. No jeszcze mi jedną. W dziewiątkę, nie? Oni mają rozgrywać prosto, pomału, podawać krótko.
To prosto?
Nie wiem, chyba dam, że trochę... Niech tak krótko podają, ale trochę dłużej, nie? Bo... Nie wkurwiaj mnie. Nie wkurwiaj mnie. Proszę, nie. Przysięgam ci, Dawid, że nie będzie kurwa z Football Managera odcinka przez pół roku. <clears throat> A ten co poczuł się jak w Barcelonie, kurwa? Prosto macie podawać, kurwa, piłkę. Ja tam nie dałem, kurwa, polecenia rajdy między obrońcami. <clears throat> Ale Zawiński teraz dobry, dobry strzał taki, naprawdę fajny. Posiadanie piłki 73%, ty. <clears throat> Paul. Ludzie w dziesiątkę grają, kurwa, w dziesiątkę.
<laughs> Zgranie, kurwa. Dawajcie, ostatnie sekundy, kurwa. Dawid w takich sytuacjach potrafi mi strzelić gola. Wy też możecie. O. Kurwa, remis. Mieliście dzisiaj pecha, chłopaki.
A ja mam Juventus.
Dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć. Na razie, Dawid.
Nara.
Wbijaj do nas na kanał Schabu. Łapki w górę.